Przed Wami historia pewnej miłości, historia pewnej tragedii i historia pewnego kłamstwa. To dramat rodzinny, dramat obyczajowy z elementami kryminalnymi i z elementami dreszczowca. Kto kojarzy nazwisko Rachell Abbott, ten z pewnością wie, czego może się dzisiaj spodziewać. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny jesienny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Przepadam za kryminałami i za dreszczowcami spod pióra pisarki Rachell Abbott i tym bardziej z większą przyjemnością mogę dzisiaj dla Was recenzować Idealne kłamstwo, jej najnowszą powieść we współpracy z wydawnictwem FILIA. To niby jest kolejna odsłona serii o detektywie Tomie Douglasie, ale przyznam Wam szczerze, że ja już od lat czytam tę serię zupełnie nie po kolei, z dziurami, nawet nie od pierwszego tomu, nawet nie wiem, od czego to wszystko się zaczęło i w ogóle na tym nic nie tracę. Kolejność po prostu nie ma tu znaczenia, a frajda z czytania jest przednia. Tym bardziej nie ma znaczenia w przypadku Idealnego kłamstwa, dlatego że w tej powieści Tom działa raczej tak w cieniu, tak trochę w tle. Zobaczcie sami. Wszyscy czasem kłamiemy. Ot ludzka natura. Nie jesteśmy idealni, ale Anna kłamie każdego dnia. Okłamuje swojego męża, okłamuje wszystkich bliskich jej ludzi, okłamuje nawet samą siebie. 14 lat temu przeżyła prawdziwą tragedię. Była świadkiem śmierci swojego ukochanego mężczyzny. Tylko nigdy dotąd jeszcze nie zdradziła prawdy o szczegółach jego śmierci. Pewnego dnia w popularnej audycji radiowej Anna nagle słyszy jego głos i obietnicę, że ten zdradzi sekret tej, która zdradziła lata temu jego. Czy to możliwe, że on wciąż żyje? Teraz Anna będzie musiała zrobić wszystko, by prawda nigdy nie wyszła na jaw. W serii kryminalno-obyczajowo-dreszczowej o detektywie Tomie Douglasie ogromnie sobie, słuchajcie, cenię różnorodność, dlatego że każdy z tomów porusza jakby inne zagadnienie, o innym środku ciężkości. Czasami są to tematy bardzo makabryczne, bardzo bolesne, jak chociażby w Szóstym oknie czy w Obcym dziecku, a czasami lżejsze, niemniej wciąż bardzo porywające. I takie jest właśnie Idealne kłamstwo. Punktem wyjścia dla tej fabuły jest oczywiście przeszłość. Przeszłość i wszelkie mniejsze i większe błędy, jakie popełniamy za młodu, kiedy wciąż wierzymy naiwnie, że świat jest dobry, no i nic złego nie może nam się przytrafić. Tutaj dramat również zaczyna się niewinnie. Chłopak poznaje dziewczynę, zakochują się, życie przez moment jest piękną, różową mgłą, jest cudowną bańką, aż do chwili, kiedy pojawiają się na niej rysy i cała bańka pęka. Oszustwo tu, kłamstewko tam, niedopowiedzenie, niedomówienie, a kiedy prawda wychodzi na jaw, to jest już niestety za późno. Katastrofa goni tutaj katastrofę, a wyrzuty sumienia i poczucie krzywdy idą za człowiekiem całymi latami. Tak jak już Wam wspomniałam, nie czytałam wszystkich tomów tej serii.
Nie czytałam ich po kolei, sięgałam po nie, no tak jak akurat wpadały mi w ręce, ale słuchajcie, nigdy nie czułam się zawiedziona i nigdy nie poczułam się przez autorkę oszukana. W przypadku takich właśnie serii, które ciągną się latami, można czasami mieć wrażenie, że no ale to już było, kiedy to się skończy, ile można to ciągnąć, ale akurat w przypadku książek Rachell Abbott jest nieco inaczej, dlatego że każdy tom tutaj porusza inne zagadnienie, a sama historia naszego detektywa, no ona jest tak podawana po kawałeczku, taki mały element jego życia i można znać jego przeszłość, ale wcale nie trzeba. Tak jak wspomniałam, każdy kolejny tom ma inaczej rozłożony środek ciężkości. Czasami są to brutalne dreszczowce, a czasami są to lżejsze kryminały, albo nawet dramaty rodzinne, dramaty obyczajowe, tak jak to jest w przypadku właśnie Idealnego kłamstwa. Ale słuchajcie, miłośnicy zbrodni również tutaj znajdą coś dla siebie, dlatego że wokół naszej głównej bohaterki no również ściele się trochę trup. Jeśli znacie już twórczość Rachell Abbott, to pewnie domyślacie się, że no na jej książkach po prostu nie można się zawieść. Jeżeli lubicie ten gatunek, jeżeli lubicie dobrą prozę gatunkową, lubicie kryminały i lubicie dreszczowce, a jeśli dopiero zaczynacie przygodę z tą autorką, to słuchajcie, spokojnie możecie zacząć od Idealnego kłamstwa. A ja Wam polecam i również polecam Wam inne filmiki, w których mówiłam o książkach Rachell Abbott. A skoro mówimy o brytyjskim kryminale, skoro mówimy o Rachell Abbott, to dorzucę Wam jeszcze trzy inne opowieści, brytyjskie opowieści z dreszczykiem. Jedyne dziecko Sary A. Denzil. I tutaj mamy mroczny dreszczowiec psychologiczny, w którym psychopatyczna matka mści się za krzywdy wyrządzone jej dziecku. Witajcie w Puppet Show M.W. Craven. I tutaj mamy mroczną intrygę kryminalną, mamy malownicze krajobrazy północnej Kumbrii, mamy również tajemnicze kamienne kręgi i mordercę, który tworzy całopalne ofiary z ludzi. No, brzmi naprawdę mocno. I wreszcie krwawa pomarańcza Harriet Tyce. Tutaj mamy doświadczoną prawniczkę, która w swoim życiu niestety nie czuje się szczęśliwa. A na dokładkę ktoś się na nią uwziął i chce jej życie zniszczyć. I w ten sposób jej rzeczywistość zaczyna rozpadać się w szwach. O wszystkich tych trzech tytułach, słuchajcie, opowiadałam Wam tutaj na kanale, pisałam również na blogu, dlatego zachęcam Was do czytania, zachęcam do oglądania. No i mam nadzieję, że Wam te tytuły również przypadną do gustu. A teraz, kochani, razem z wydawnictwem FILIA zapraszam Was na konkurs. Mam dla Was jeden egzemplarz Idealnego kłamstwa do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi: podrzućcie mi w komentarzach pod filmem jeden z Waszych ulubionych dreszczowców albo kryminałów anglosaskich tym razem, takich, które pochodzą albo z Wysp Brytyjskich, albo z Australii, albo ze Stanów Zjednoczonych, po prostu anglosaskie kryminały, anglosaskie Thrillery. Książkowe oczywiście. Czekam na Wasze odpowiedzi do końca listopada, a na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. Jest prawdą powszechnie znaną, że Olga z Wielkiego Buka przepada za dreszczowcami, przepada za kryminałami. Tak więc nie mogłabym Wam nie polecić Idealnego kłamstwa, tym bardziej, że jest to naprawdę świetna proza gatunkowa, a Rachel Abbott po prostu też wie, co robi. No nie przypadek powstało tyle tomów, nie przez przypadek, ma pierwsze miejsce na Amazonie. No właśnie, dlaczego? Bo to są naprawdę świetne dreszczowce. Polecam Wam bardzo, zapraszam Was też na bloga, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście i szukacie prawdziwych opowieści z dreszczykiem, to zapraszam Was na 10 najstraszniejszych horrorów. Zaglądajcie tutaj. A jeśli jesteście tutaj nowi, to witam Was serdecznie, rozgośćcie się, rozejrzyjcie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, a wtedy zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!